Pozdrawiam całą grupę Bushcraft Leśni Ludzie, Alone in the Forest, Bushcraft Ziemi Łódzkiej. Znajdujemy się w rezerwacie przyrody Zaleczanski Park Krajobrazowy. Tu jest taka piękna rzeczka. Tu jest ta pierwsza rzeczka, do której dotarliśmy. Ja tu trochę zejdę. Aż mam ochotę włożyć tam, zdjąć buty i włożyć stopy. Z tej perspektywy Państwu pokażę. Uważaj, bo dzisiaj grunt zapada. Zrób zbliżenie na rzekę. Jeszcze jest inna rzeka, gdzie jest most, po którym można sobie przejść. Także tam jeszcze dalej jest rzeka Zubujęcie. Nie wiem, czy Państwo widzicie. Chciałbym pozdrowić serdecznie wszystkich leśnych towarzyszy. Udanych, bezpiecznych wędrówek, bo to najważniejsze. Pozdrawiam całą grupę Bushcraft Leśni Ludzie, Alone in the Forest, Bushcraft Ziemi Łódzkiej, wszystkie inne grupy, które Bushcraft łączy nas miłość do lasu. Pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Daszbur.